Co by było, gdyby w Minecrafcie można było craftować cheaty?
Nie wiem, ale się domyślam.
No to tak się składa, że akurat dzisiaj poznam odpowiedź na to pytanie.
Mam nadzieję, że poznamy też odpowiedź na to, czy łatwiej jest zostawić subskrypcję prawą dziurką w nosie, czy może jednak lewą dziurką w nosie. Co?
Podzielcie się waszym doświadczeniem w komentarzach, a my lecimy z odcinkiem! Halo, halo, czy ja słyszałem cheaty?
Nie no, a gdzie cheaty, tam ja? Dzień dobry! Nawet jeśli będę musiał sobie je skraftować swoimi własnymi rękami. Dobra, sekundę, sekundę, jak to w ogóle brzmi? W swoim bardzo długim minecraftowym życiu słyszałem wiele rzeczy. Było instalowanie cheatów, było omijanie jakichś zasad Minecrafta, żeby cheatować, jakichś bugów wykorzystywanie i tak dalej.
Ale jeszcze nigdy, ale to przenigdy nie słyszałem o craftowaniu cheatów.
Tym bardziej jestem ciekaw, jak ja dzisiaj skończę.
Dobra, no to przekonajmy się, co to znaczy.
Znaczy ten villager nie ma totalnie nic do rzeczy, po prostu go otworzyłem, bo lubię otwierać villagerów i czytać ich serca. Na przykład serce tego można kupić za 24 listki papieru toaletowego.
Mocno się gościu ceni. Dobra, ale wracając do tego, jak craftować cheaty. Mam w głowie kilka pomysłów i nie zawaham się ich użyć.
Ale zanim to te cheaty trzeba z czegoś craftować, co nie? Ja akurat nie jestem wymagającym człowiekiem, mi wystarczy blok dyrta, bruk, dębowe deski oraz wełna. Tak, to nie z wami jest coś nie tak, ja też tego ostatniego jeszcze nie widzę.
Ale spokojnie, nie ma rzeczy niemożliwej dla cheatera, bo chyba już mogę się tak oficjalnie nazwać, co nie? Ja się z tym nie kryję, okej? Cheaty to nie jest coś, czego powinno się wstydzić.
Mało tego, powinno się całemu światu ogłaszać: mam cheaty! Szczególnie polecam bardzo serdecznie na serwerach, to wtedy wszyscy klaszczą wam brawo na czacie i piszą, że super jesteś, bo masz cheaty! To tak, dokładnie tak jest, ale dla własnego bezpieczeństwa lepiej tego nie sprawdzajcie. Ty no, zaczynam wątpić w moje cheaterskie możliwości. Potrzebuję dosłownie jednej wełny. Nie wierzę, no cheater się na tym wywróci, no bez przesady. W tych lasach są wilki, a jak są wilki, to powinny być też owce. A przynajmniej być w czasie przeszłym, bo co te wilki z nimi zrobiły, to nie moja sprawa.
Mamy to owca! No i kurde bele, tym oto akcentem możemy rozpocząć naszą cheaterską przygodę! Zapytacie może jakim cudem? Już tłumaczę! Nie mam pojęcia, jaki cheat dzięki temu wyczaruję, ale z tego co wiem, powinno się udać!
Dzień dobry, siemanko, wow! Most hakera? Że co? Co to znaczy most hakera? Przepraszam bardzo, o kurde bele!
Ej, nie! Ty no co się dzieje? O kurde bele! To jest naprawdę most hakera! Każdy krok, który zrobię, jest śledzony przez wełnę pod spodem! Co oznacza, że nie mogę umrzeć, tak? O nie! Albo jednak...
Co?
Okej, wychodzi na to, że muszę trzymać ten command block w lewej ręce.
Dobrze wiedzieć, dziękuję, na przyszłość zapamiętam. A więc tak, mam go w lewej ręce, jest okej, puszczam w drugiej ręce i schodzę na dół. To może być akurat przydatna wiedza i wygląda na to, że chyba to już wymasterowałem. Dobra, dobra, tworzenie mostów to już mam w małym paluszku. To proponuję coś o wiele bardziej dowalonego.
Jaki jest najbardziej znany cheat w historii?
To jest prawdziwe pytanie, nie mam pojęcia. Dlatego was pytam, no po co innego by was pytał? Ale jeśli mógłbym strzelać, co to mogło być, to? To nie wiem, Watykańczyk, który zamienia wszystkie bloki w Minecrafcie o 21:37 na żółte? To byłby piękny hak, trzeba o tym pomyśleć.
Ale póki to się jeszcze robi, zajmijmy się miejscem drugim.
Zdobyłem tajną informację, że miejsce drugie ma związek z craftingiem, który chcę właśnie teraz zrobić. A crafting ten składa się zgadliście, ze szkła. Szkło nie brzmi jak item, z którego można zrobić cheaty, ale jak to lubi, nie? Ja tam się na cheatach nie znam, może są jakieś szklane cheaty i o, są! W sensie, że co, że jak szklane cheaty to jest patyk, panie, od kiedy patyki robi się ze szkła? Tu nic nie ma sensu, ale i tak buja.
X-ray stick!
Dobra, do tego to ja się po szkle nie spodziewałem. Wow! Dobra, więc to nie jest ściema, to jest poważna sprawa! Dobra, stary, daj mi spokój, mam ważniejsze rzeczy do roboty! Ja tu właśnie odkrywam X-raya i zajmuję się creeperem zamiast nim! Gościu, to jest jeden z największych wynalazków w historii ludzkości, a ty mi zawracasz tyłek! Dziękuję od razu, lepiej pozdrawiam. O!
A więc to wszystko dzieje się naprawdę, tu jest spawner!
Okej, to tłumaczyłoby kilka spraw. W takim razie może wypadałoby się przygotować delikatnie bardziej niż teraz. Nie no, gdzie tam, to tylko spawner, a jedyną bronią, którą mam w ręce, to patyk. Świetna strategia, panie żelazny, życzę powodzenia. Dobra, koniec z tym, koniec z wyśmiewaniem bezbronnych żelaznych golemów. Od teraz bierzemy się za tą sprawę na poważnie. Jest mieczyk, jest mieczyk, jest kilof, jeszcze nie ma kilofa, ale teraz jest kilof. Uruchomcie mi jeszcze raz tego X-rayka, dawajcie, dawajcie. Okej, X-ray działa tylko i wyłącznie na stołnie. A ja zgubiłem mój spawnerek, dzień doberek. W sumie to nie chciałem go znajdywać, o nie, o nie, to się źle skończy, to się bardzo źle skończy. Ty, albo też nie, okej. Najwidoczniej dzisiaj jest ten wyjątkowy dzień, w którym Minecraft mnie lubi. Albo też nie, widzieliście ten drop? Nie, no to jest jakiś żart, no panie Minecrafcie, szanujmy się, nie? Znaczy nie, że szanujmy się, nie, tylko szanujmy się, przecinek, nie, nieważne. Po prostu się kochajmy, dobra? Ty no, X-ray to jest totalny game changer, wszystkie rudy na wyciągnięcie nosa. Tak, mówię na wyciągnięcie nosa, a nie ręki, bo nos mam większy. I ten właśnie nos wykrywa, że gdzieś pode mną jest żelazo. Zawsze miałem dobrego czuja do żelazka, ale żelazka obsługiwać nie umiem. Ty, jak ekipa ma lody, inni youtuberzy mają koszulki, to ja powinienem zrobić swoją własną linię żelazek. Żelazne żelazka! Nic nie wyżelazkuje twoich rzeczy lepiej niż żelazne żelazka! Halo, czy jakaś firma produkująca żelazka nie chciałaby współpracować? Ja naprawdę jestem chętny. Moglibyście nawet moją twarz wydrukować na dole tego żelazka i za każdym razem, kiedy zostawiłoby się je na dłużej na jakimś ubraniu, to wtedy by się wytwarzała na tym ubraniu twarz żelaznego golema. To byłoby piękne! Dobra, sekundę, bo się rozmarzyłem. Wróćmy do cheatowania. Ty no, nigdy nie sądziłem, że będę mógł wprost powiedzieć to na odcinku. Dzisiaj, proszę państwa, cheatuję i mam zamiar robić to aż do końca. Mało tego, zaraz znajdziemy kolejne cheaty i będziemy cheatować jeszcze bardziej. Ten hacker bridge się może do czegoś jednak przydaje. No i już po panie golemku, żegnam, miło było. Gdzie ty jesteś? Pomóc ci, pomóc ci? To było okropne, przepraszam własnego brata. Dobra, dobra, tam brat bratem, potrzebuję żelaza. Co wy myślicie, że żelazo rośnie na drzewach? Nie, <laughs> znaczy miło by było, ale jeszcze chwila. Nie wiem, co to byłby za cheat, który powodowałby, że żelazo rośnie na drzewach, ale jestem za. Ale póki aż taka magia jeszcze kawałek przed nami, proponuję zaopatrzyć się w buty. Kto nie lubi butów? Buty są super, można dzięki nim przechodzić przez drzwi. A wszystko, co pomaga w przechodzeniu przez drzwi, powinno być święte. Dobra, dobra, ale ja tu mówię o butach, a mam w ekwipunku 4 wiaderka. Czy to znaczy, że chcę zrobić buty z wiader?
Ehem, całkiem możliwe. A czy jest to normalny pomysł, czy mnie już po prostu pogięło? Odpowiedź znajdźcie sobie sami. O, gitara, właśnie tego szukam. Nie jestem na tyle głupi, żeby robić sobie buty tylko i wyłącznie z wody, nie? Hehe. Tak się składa, że mój plan zawiera o wiele bardziej skomplikowane konstrukcje. Numer 1, lawa i woda. W sumie to patrząc logicznie, to powinny wyjść buty z obsydianu i... Nie, nie, to nie są buty z obsydianu. To są żelazne buty i to też się szanuje. Ale co jeszcze ważniejsze, są to buty hakera. A buty hakera pozwalają mi chodzić po wodzie i lawie. W sensie, że co, że jak? Ty dobra, może jestem głupi i naiwny, ale mam w planach sprawdzić to, wskakując do jeziora lawy. I tam z wodą po wodzie umie chodzić każdy. Prawdziwi hakerzy chodzą po lawie. O! O! Ała, ała, nie wiem, czy to jest chodzenie, to nie jest chodzenie, boli, boli, proszę nie, przestańcie. O, o, chodzę! Może i też przy okazji trochę płonę, ale kto by się przejmował? Nie no, słuchajcie, po prostu legalnie chodzę po lawie. Do czego tutaj doszło? Dobra, ja chciałbym stąd wyjść, przepraszam bardzo, ja już nie chcę, mi wystarczy, było fajnie. Ty no, ciekawe, takie hakerskie trochę, naprawdę. Moja kariera jako haker się coraz bardziej rozkręca i tak powinno być. Dla pewności sprawdźmy też, jak wygląda sprawa z wodą. Chodzę. Albo nie, nie chodzę, nie chodzę, nurkuję, nie miało tak być, nie, proszę. Ale buty, co jest z wami nie tak, dlaczego nie pomagacie? O, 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 ogarnęły się. Oj, były chwile grozy, ale na szczęście ogarnięte. Ty, ale patrząc na historię z nurkowaniem, wychodzi na to, że te buty są bezpieczniejsze na lawie niż na wodzie. Na lawie przynajmniej się nie palicie, a pod wodą możecie jakby umrzeć. To fajne cheaty, fajne, takie niedopracowane. Ale tak to już z tymi hakami jest. Nie zawsze można ufać im do końca. A zostając już przy temacie ufania, będę musiał zaraz porządnie zaufać mojemu X-Rayowi. Słuchajcie, to jest poważna sprawa, musimy zdobyć diamenty. To jest chleb, a to są ziemniaki, panie Minecraft. Do diamentów temu jeszcze kawałek. Okej, ale po kolei, co się przyda? Myślę, że żelazny kilof to całkiem mądry pomysł, jeśli chodzi o diaksy. Nie to, że bez tego bym sobie nie dał rady, no wiadomo, żebym sobie dał. W końcu nie bez powodu dali mi do ręki X-Raya, nie? Ale tak wiecie, nie? Troszeczkę łatwiej może być, tak maciupeńkę. A tak się składa, że jeśli zdobędziemy diaksy, to zdobędziemy już naprawdę cały świat. I to nie jest nawet żart, lecimy z tym koksem. Poziom 9 powinny być gdzieś tu. O, nie, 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 nie. Mój X-ray jeszcze niekoniecznie potrafi zamienić lawę w szkło. A akurat tej funkcji jeszcze się uczy, wyobraźcie sobie. Dlatego bez zbędnego gadania, dawać mi te diaksy i lecimy dalej. W Minecrafcie, no ja nie mam całego dnia, halo no. Ty, może lepszym pomysłem byłby X-ray w kopalni? Nie wiem, jestem zdesperowany, naprawdę ich potrzebuję. Ała, ała, tu jest niebezpiecznie, tu jest niebezpiecznie, dzień dobry. Słyszałem, że mają państwo diamenciki, także diamenciki do kontroli, proszę. Te buty mnie już wkurzają, weźcie mnie stąd. No gdzie je ukrywacie? Gdzie je całymi dniami ukrywacie? Ty, no i naprawdę mi ich nie chcą dać, no patrzcie na to. Ten tunel ma 50 metrów, w normalnych okolicznościach byłyby tutaj, nie wiem, gdzieś 3 złoża. Ale nie, ci twardo się trzymają tego, że nie dadzą mi ani jednego. Milusio, oj Milusio. Ty, w końcu mamy to. Potrzebuję jednego, ale czy cztery też mogą być. Jak wielki tunel musiałem wykopać, żeby to osiągnąć. 4 diamenty zajęły mi, nie wiem, pół godziny kopania. Nie chcę nawet myśleć, jakby to wyglądało, gdybym nie miał X-raya. A teraz wracamy do obowiązku. Wybuchaj, stary, wybuchaj, dawaj, wybuchaj, zniszcz go! A, nie! To było bardzo bliskie. Możemy już proszę wrócić do miłych rzeczy, które nie wybuchają. Dziękuję, byłoby naprawdę strasznie miło. Chociaż udawajmy, że jest normalnie. Ach, cóż za piękny dzień! Wręcz idealny, żeby skraftować sobie zaczep na linkę. Wow!
A jeszcze lepsze, żeby do niego dołożyć żelazo, patyki, nitki!
To jeszcze nie był ten magiczny crafting, po prostu robię kuszę.
Bo dopiero ją mogę połączyć z diamentem i stworzyć!
Właśnie, <laughs> co stworzyć? Nie wiem, ale to podobno kusza hakera. To wygląda całkowicie normalnie, ale wydałem już 4 diamenty na nią i nadal wygląda normalnie. Czyli co to znaczy kusza hakera? No dajmy na to, że strzelę w tego pana. Dzień dobry. Nic.
Ty, co jest? Naładowałem ją raz, ale ona strzela w nieskończoność! O kurde bele! Było warto, było warto, to jest piękne! Przecież tym da się zniszczyć smoka w 5 sekund! Serio mówię, kurde bele, podjarałem się!
Hop, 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 lecimy z tym koksem!
Jeśli kiedykolwiek miałem pokonać smoka w najkrótszym czasie,
To właśnie prawdopodobnie nie... O, chwilę! Przecież mam mój miecz!
Nie, nie, nie! A co ja zrobiłem?
Jaki niby miecz? Chciałem powiedzieć most! Dobra, jest kilka rzeczy, o które nie pyta się żelaznego, okej?
Po pierwsze, gdzie się podziały drzwi do łazienki?
Po drugie, kiedy pełna wersja piosenki o dorszu?
A po trzecie, skąd wyczasnąłeś akurat w środku endu ten item, który przed chwilą zgubiłeś?
Mam nadzieję, że ustaliliśmy zasady. Dobra, gościu, szykuj się, bo to będzie króciutka piłka, stary. Posłuchaj, ja niszczę teraz to coś, bo tego nie potrzebujesz już więcej. I teraz lecimy z tobą, kurde bele, drogi panie! Miło było, ale się skończyło! A jeszcze milej by było, jakbym w ciebie trafiał, wiesz co?
Ty, trafiam! Leci!
Bliżej, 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 lecimy, lecimy, nie śpimy!
Let's go!
Nie leć na mnie, stary, spokojnie!
Ty, jak mu HP spada, nie wierzę! To był naprawdę dobry pomysł, normalnie to nie! Wiecie, niezbyt często mi się zdarza, mogę się poekscytować trochę. I uwaga, uwaga! 3, 2, 1! Po nim, nie! Ała! Strzelam w sobie w stopy zamiast w niego! Po nim do widzenia!
Okej, super fajnie, a teraz jak stąd zejść? Nie, nie w ten sposób miało być troszeczkę, troszeczkę inaczej.
Ale pokonałem go, więc zostawcie łapkę w górę, suba i dzwonamy. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Siema! Wow, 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 no chyba, że jeszcze dzisiaj, jeśli klikniesz ten po prawej stronie. Sprawdzaliśmy tam najlepsze minecraftowe TikToki i część z nich totalnie rozwaliła mi mózg.
Zresztą wiesz, o co chodzi, kliknij i przekonaj się sam.